Futile, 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 futile.
Siemano moi widzowie, gramy sobie dzisiaj w Minecrafta, jest ze mną Pajak2, no i ciśniemy.
Siemano.
Może kurwa wygramy tą mapę. W co wątpię.
Może.
Dobra, zestaw małego terrorysty. Skurwysyństwo. Jesteś psie, muszę cię nakarmić. Coś ryjko nie ma.
O.
Nie wiem, mi się barwy pierdolą człowieku, nie wiem co jest. Siekierkę mam, mam broń. Rąb drewno chodzi mi. Masz klatkę, jesteś, masz klatkę,
Masz tutaj patyki.
Czekaj, sobie szynkę, kurwa. Ja już mam wszystko, full kit mam. Nie wiem, nie będę tryhardził. Zrobię normalny kit. To masz kask, Masz jak...
Mam.
A, to dobra. Siekierka się przyda. Te kurwa jak się biją zajebane.
To bałwany?
Dobra. Nie, wieśniaki. Gdzie ten skurwysyn? Pójdzie mi od pleców i mnie zepchnie?
Spadł na dół.
To cover me.
Chcesz tam iść?
No cover me.
Czekaj, ja mogę się zbudować. Odsuń się, no to chuj.
No, to się przyda. Ale shulker box się nie przyda.
Ej, pies lata.
<laughs> Latający pies, kurwa, widmo.
Patrz, jak leci.
Czekaj, muszę coś zrobić. Nie, nie, nie. Masz krzemień? Ja muszę tego podpalić.
Nie mam.
Patrz co zrobię.
O! Ale siadło.
<laughs> Rozkurwiłem go. Dobra, co wziąłem? Buciki, dobra. Ale ej, to tak ładnie siadło, typowo pod nagrywki.
No. Kozak to ci pykło akurat.
Nie spodziewałem się takiego efektu. Spodziewałem się efektu, ale nie takiego, że rozkurwię go na hita. Dobra, wracam tam na dół.
Mam tutaj marchewkę, to sobie wezmę.
Dobra, raczej to jest wygrana gierka już, widzowie, więc CZ. O, zrób chlebek od razu.
Czekaj, bo tam przeciwnik jest.
To są żelazo, bloki żelaza.
Mam kilo.
To kop. No, tym nie kopiesz.
Ej, znikło.
<laughs> Tym się nie kopie.
Kurwa, nie wiedziałem.
Masz żarcie jakieś? Masz, dałem ci żarcie za tobą. Ej, chlebuś tam jest, Sabini. Tam ci dałem chlebuś. Czekaj, sobie muszę zrobić porządny taką, bo mam syf.
Dobra.
Ej, coveruj mnie, bo boję się, że... No właśnie, tego się boję.
Ty nie idź tam.
Czekaj. Dobra, wpierdala się na niego. Teraz pizza. Co to za anty-knockback? Jakiś zajebany. Nie no, Habini teraz to mu ułatwić robotę. Śnieżki gdzieś tu były. Tutaj są śnieżki.
On się z nim bije. Kurwa, ale ja jestem, nie wiem, upośledzony.
Debil.
Co, skoczył po prostu?
Popełnił samobójstwo, no.
Jaki idiota.
Bo on skoczył i on chciał się podbudować pod to, ale mu to nie wyszło.
No i zaczynamy kolejny mecz, widzowie.
Ta mapa jest fajna.
Gramy kolejną mapę, jakąś fajną, nową, jakąś grzybową. I co, pociśniemy ich jak zwykle, widzowie.
Bez kitu, to jest jakaś nowa mapa, tam jakiś zamek jest na środku. Ale jest fajna, bo kolorowa. Ej, mam jakiś młot! Mam młot Tora!
Co?
Jaki huk robi? Patrz, Łysy, chcesz młot Tora?
Tam zestaw małego inżyniera.
Ten młot Tora robi jakąś taką falę śmieszną. Co jest?
Coś się tucze na Discordzie. Jaka sobie zostawię.
Pierwszy raz w tej grze mam jakiś młot Tora. Thorhammer. Chłopie, będę takie huki robił. Masz dwa diaksy, zrób mi mieczyk.
Nie, masz, zrób sobie sam.
Gdzie dać patyki?
Dobra, się nie chcę wpierdalać solo, bo wyjdzie jak zwykle. Nie mam budulca.
Jakiś młot Tora, ciekawe co to robi. Ja wiem, że to...
No nie wiem, pewno jak uciekasz, to podbijasz i tyle.
Nie! Ten młot rozwala ziemię i ta ziemia tak leci do góry. To nie wiem, czy ja będę ich jakoś stunować, czy coś.
To mówię, uciekasz, daj za siebie albo przed siebie.
Zobaczymy.
Jak Poppy będziesz ich wypierdalał po prostu z butów.
Normalnie, chłopie. Czekaj, to sobie chleba jeszcze zrobię trochę.
To chodź, bo nasi teammateci są na środku.
Lecę, lecę. <clears throat> Kurde! Abym poleciał na łeb. Ktoś tam TNT wybuchł. Który z was?
Ja tam wyjebałem TNT.
Przyznaj się.
Albo uciekałem przed typem.
To prawie żeś mnie zabił. Jak ciebie nikt nie gonił, ale ok.
Gonił mnie.
Gdzie ty jesteś, łysy? Zgubiłem cię.
Kurde, spadłem z mapy! A. Już bym zginął jak
Coś mnie kurwa klepie innego niż to.
szkielet.
Nie szkielet, ale coś innego niż ten.
I nie wypróbowałem Tora.
Biedny hobby.
Dzielostwo. Nie, za nisko. Nie odpalisz tego drugiego.
Widzę, widzę. Katapulta. I cyk. No i chuj, jak jestem zjebany, kurwa.
<laughs>
Nie klikło mi się za pierwszym razem. Ale poszło.
Ale nie zabiłeś nikogo. <laughs> Ale żeś wybuchł.
Ale nie, ale się wkurwiłem. Dobra, nie wyszło i lecimy dalej. No, gramy teraz zaś na nowej mapie, tu trzeba szybko.
Długo nas tu kurde nie było, jak nowe mapy tyle.
Minera. Ja, gramy. Graliśmy na tej mapie, aby nie pierdolić głupoty.
Graliśmy? To chyba ty grałeś.
Rób mi chlebuś.
Nie kojarzę, żebym grał na tej mapie.
Rób mi i ty wszystko.
Chleb zbieram. Dobra, zrobiłem trochę chleba.
Itki, itki, szyć, drewno kopaj. Ja lecę pod jaksy.
Mam miecz ostrość 3. Nie, to się nie opłaca mi robić. Mam perły. Kurde. I ten chłop mnie chce wysadzić. On chłopie intuje gierkę.
Dobra, ja wykurwiam do was. Mam 3 bloki diaksów.
No to lepiej nie, bo ten gość chce mnie wysadzić. Mu się nie podoba, że z nim gramy.
Ale na środku zginę szybciej.
Tutaj jest blok żelaza łysy jak coś.
Daj mi żarcie.
Masz żarło.
No, no i chuj, rozkur. Zabij go chyba, czy kogoś.
Tutaj jedzenie leży na ziemi jak coś. Nie biorę ci go.
Widzę.
Ja biorę drewno.
Ja się zbuduję chyba full diaks. Lepiej zbudować się raz, jeden full diaks.
Masz patyki, zrób se. Masz perłę. A masz blok żelaza, łysy.
Masę go czekaj, wykopię ci go. Gdzie?
Tu.
Masz. Daj mi dwie perły.
Ta.
Dobra. Mam zestaw szybkiego wpierdolu. Trochę drewna jeszcze wezmę. Przyda się, jak wykopimy blok diaksów dla ciebie. Jesteśmy sami na nich wszystkich. To chodź. Jest tu niewidzialny.
Tam jest.
Dobra, nie goń go, nie goń go. Explosive bow, weź se.
Explosion był.
Tam się biją, chodź, idziemy.
O Jezu, ej, daj mi perłę, bo niechcący klikłem perłę.
Pies stał na dupie i mnie bił. No gdzie ten człowiek jest?
A na dupę?
Tam się budują. Chyba, tak.
Ej, wykopałbyś mi tego bloka żelaza.
To masz.
Teraz tylko crafting znaleźli.
Ja ci mogę skraftować crafting.
To skraftuj. To zaraz. No dawaj, na paście.
A oni poszli na naszą wyspę.
Uważaj, plecy masz!
Taki jakby bambik. Ja nie będę ryzykował na takich bambików. Dobra, idziemy dalej. Tam jest typ, idę do niego.
Gdzieś mi ten crafting dał?
No postawiłem go na moście.
Aha, to ja idę się wrócić.
Jaka kurwa jebana. Nie, no to będzie najdłuższa gra. Musimy sobie zrobić fast travel. No. Idzie do ciebie babka. Nie, dobra.
Jak do mnie?
Kaweruj. Ja kopię drewno i robię fast travel.
O kurde. Fake lucky bloki mi się pokazały.
Masz perełkę?
Mam. I strzelają do nas. I plecy mamy tam ktoś idzie do nas.
Tu idzie, Habni, tu idzie.
A nie. Ja mam perłę, ale nie mam explosion bowa. Znaczy nie mam łuku do... Boże, strzału. Do łuku, no.
Zabiłeś, zabiłeś. Dobra, ona chce nas zabić na strzały. Chodź w drugą mańkę.
Czekaj, chwilę, sobie miecz wezmę.
Czekaj, musimy zrobić coś takiego, żeby oni nam nie uciekali.
<clears throat>
Dobra, itemki jakieś są, co tu jest ciekawego? Nic.
Dobra, poleciał.
Wszyscy? Wszyscy.
Wszyscy. Czekaj, wywalę itemy niepotrzebne. Dobra. Masz jakieś strzały?
Nie mam go, nie babkę. No kurwa, będą się ganiać, bo nagrywam, ja pierdolę. Tak to rozgrzewkowe, jak gramy raz, dwa ciach i tyle, kurwa.
No widzisz.
I co kurwa, ma zamiar się gonić? Mhm, zbudował mechanizm. Jebnij tam TNT, tu jej jebnij. Jebnij tu TNT, rzucaj, rzucaj. Ja pierdolę, rzuciłeś.
Kot! Pal gumę, typie! Dobra.
I co to jest, kurwa, jakiś kret zajebany?
Nie wiem. O, wiem, gdzie ona jest. Czekaj, rzucę tam TNT. Akurat to wybuchnę.
Ja też wiem, gdzie jest.
Chuje.
Tutaj jest. I co, to jej sprawia satysfakcję? Czy kurwa, co? Gnębienie takiego armateuszka, kurwa. I gdzie jesteś ostatnia, kurwo? Musimy otwierać lucky bloki. Jak te kurwy robią krety, no to...
I czekaj. Jest ostatnia... Nie, jeszcze są trzy osoby. Ej, ja nie mam perły, łysy. Ja nie mam jak tam wejść.
Chodź.
Blokował w tym. Dobra, mieli kompas, mają kompas.
Nie wiem.
Mam kompas.
Chcesz to się bij, ja sobie enchantuję itemy.
Chodź ze mną, to jest ostatni typek. No, pierdolił się.
Ale jak chcę enchantowane itemy?
Co kurwa, latasz dookoła czy jak? Tam jest ten gościu. Budował jakąś maszynę.
Idę tam do ciebie, łysy.
Myślę, że on ma szybki kill off i chce nas na niego zabić. No jednak nie chcę, po prostu jest podbiega AFK i zdobył drugie miejsce. <laughs>
Daj.
No down, down, down. Dobra, gramy, moi widzowie, na nowej mapie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Pajak 2 i gramy dalej. Będę wiedział, że wam się podoba taki materiał.
Tarcza, potem i tarcza.
No jak zaś kilo wam, zapomniałem sobie zmienić. Mam perełkę.
O, mam łuki, strzały.
Szczęśliwy łuk. Dobra, dziura do końca świata. Musisz Adi ukraczować to.
Czemu ja?
Co? Bo ja mam tylko potki kilof.
Ja mam łuk.
I seta.
No.
Masz klatę, masz klatę, buty to, bo ty masz miecz.
Ja nie mam miecza. Teraz będę robić miecz.
Ja to skraftuj. Dobra, ja tu mam... Masz kit jeszcze. Ja zobaczę, czy wszystko mam. PogChampik. Regeneracji, dobra.
Ej, budują się do nas.
Tak?
No. Potato rzucił.
Dostali skoro z covidowirusa. A wiesz co najlepsze? On tam jest? Buduj się tam czymś. Albo czekaj. O. Czekaj, czekaj.
O kurde, żeś mi speeda dał.
Dobra. Zgarniamy pozycja.
Tu jest jeszcze jeden gdzieś.
Zabity.
Zabiłeś go?
No.
To twój pies?
Chyba.
Nie ma nazwy.
No to tak. No kurwa, tak, rzucam tej tępki i wyjdę, kurwa, stanę obok. Szel się przyda. I teraz deksowy mieczyk, to musiałem typa postawić. O, to sobie wpierdolę. Lion pisze. Ej, ile masz żelaza? Dobra, potrzebuję jedno drewno, zrób crafting.
Jedno. Tu masz blok żelaza, jak chcesz.
A ja zrób crafting, o, tu jest crafting.
Tu masz crafting.
Czemu tego nie zabiłem? Te kurwy.
A niech to wybuchnie.
Dobra, lecimy. A w sumie mam ten, to sobie zrobię spodnie. Ale nie ma craftingu, bo chyba go wysadził.
Może ja?
Dobra, robię go. Dobra. Gdzie jest ostatni kamper? Tam są kamperzy.
Tam gościu leci.
<laughs> Nie, wiedziałem, że się osra.
Gdzie ty jesteś, Łysy?
Tutaj zbudowałem się.
A ty tam jesteś. A ja widziałem innego typa.
Już nie wrócisz, kurwo. Więc pogchamp.
O kurde, spadłem! Jak mnie rzuciło!
No, zlagowany. I jestem w stanie ich porobić, jestem.
Tam jest jeden tylko.
Pff. Ja pierdolę. Się chłopak.
I ostatni jest bez itemów.
A gdzie jest tam?
Na drugiej stronie.
Dobra, czekaj na
Tam całkiem po drugiej stronie świata. O, tutaj przed tobą jakbyś, ja gdzieś tam był.
Ale... Wiem.
Idź tu.
Dobra, kurwa.
<clears throat> Na prawo. Prosto, prosto znaczy się. I teraz na prawo.
Widzę.
Tam, przed tobą. On jest bez itemu.
Jak bez itemu? Czemu
No.
cygani szabili?
No to bo ty masz zbroję, on nie ma zbroi.
Ma budki żółte.
To tylko buty. <laughs>
Dobra. I tym akcentem kończymy odcinek z Minecrafta.
Dobra.
Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka i komentarz. Cześć!
Na razie.